Dwunasta edycja Spartakiady Środowiskowych Domów Pomocy, Samopomocy, do której włącza się również aktywnie Kuratorium Oświaty, będzie realizowana na tutejszym terenie. Rozmawialiśmy z panem burmistrzem, z panią dyrektor z ośrodka, z, z panem dyrektorem ze szkoły. Mamy pełen ogląd i nadzieja na doskonałą imprezę jest tutaj bardzo wielka, ponieważ entuzjazm, jaki miejscowi e, mieszkańcy, e, pracownicy, władze okazują do tej inicjatywy, jest tutaj wielki.
Czujemy się tutaj wyróżnieni i bardzo się cieszymy, że taka spartakiada odbędzie się właśnie tutaj. Na pewno aktywnie się w to włączymy.
Dzisiaj jesteśmy już po rozmowach z władzami samorządowymi Zagórza. Też muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę z tego, że jest, jest taka wstępna przychylność. W tej chwili będziemy pracować dalej nad szczegółami i spartakiada, która ma się odbyć, która planowana jest na dzień dwudziestego trzeciego czerwca, mam nadzieję, że będzie dużym, świetnym wydarzeniem pamiętanym przez wszystkich uczestników, którzy przyjadą tutaj do, do Tarnawy, do Zagórza i do Tarnawy Dolnej z całego województwa.
dwudziestego trzeciego czerwca dokładnie, bo taka właśnie dzisiaj została wypracowana data, spartakiada osób niepełnosprawnych odbędzie się w Tarnawie i co więcej, będzie to połączone z, z Dniem Integracji z osobami niepełnosprawnymi. Chcemy zaangażować młodzież gimnazjalną do, do pomocy wszystkich mieszkańców miasta i gminy Zagórz. Bardzo gorąco zapraszam i zachęcam do przyłączenia się do tej akcji.